Dzień dobry. W Sales Lions trenujemy zespoły sprzedaży i obsługi klienta w kanałach zdalnych. Nasza metodologia sprawdza się zarówno w mniejszych organizacjach, gdzie realizujemy rolę trenerów wewnętrznych, jak i w tych większych, gdzie z nimi współpracujemy. Czy odsłuchiwanie rozmów, systematyczny i merytoryczny feedback są dla Was wyzwaniem? Tak kiedyś było u wielu naszych klientów. W Sales Lions zajmujemy się odsłuchem i analizą rozmów. Dajemy agentom jasny feedback, regularnie, w każdym tygodniu. Wyobraź sobie sytuację, w której menadżerowie otrzymują gotowy materiał do pracy, raport na klik dostępny dwadzieścia cztery na dobę na platformie online, a swój cenny czas mogą wykorzystać na inne zadania. Agenci z kolei dzięki regularnemu systemowi przekazywania wskazówek i wsparciu trenerskiemu odnoszą sukcesy i realizują zakładane K P I, na przykład wyższą sprzedaż, wyższe marże czy wyższy wskaźnik spraw rozwiązanych przy pierwszym kontakcie. Nasze trenerki wspierają setki agentów z wielu branż. Chcesz sprawdzić, jak to działa? Skorzystaj z bezpłatnej analizy kilku wybranych przez Ciebie rozmów. To najlepszy sposób, by poznać bliżej naszą metodykę, wskazówki i techniki, których używamy. Porozmawiajmy. Zapraszam do kontaktu. Dobrego dnia.